Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie! Gdzie my jesteśmy? Niby to jest normalny świat, ale nie, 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 bo to jest, widzowie, end. Cały świat to jest end, z nami jest oczywiście Bzykowski.
Uuu. A dzień dobry, wi witam, witam bardzo serdecznie.
Ej, w ogóle gdzieś widziałem tu twoich kumpli, Bzyku. Yy, bzykawki, ale nie wiem, nie wiem gdzie są, tak szczerze.
Jak, jak to? I tak, widziałem właśnie pszczółkę, nie? O ty, co? Pszczółeczki, a...
Gdzieś tu były. Widzowie, cały świat to jest jeden wielki end i w- mamy tutaj skrzyneczkę na sam start, yy, w której mamy, uwaga, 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 u...
<laughs> Uwaga, uwaga.
<laughs> Cobblestone, bo tu nie ma kobla, no tak.
Co to jest? Co, co mam w skrzynce? A, faktycznie, ty, ale zobacz, patrz tam daleko.
Ko Zobacz sobie te owoce, co to jest.
Pokaż. O, ja nie mogę, dobra, to będzie dopiero zabawa, to będzie świetne.
<laughs> Ja nie mogę. Widzowie, łapeczki oczywiście zostawiajcie, subskrybujcie kanał i zobaczymy, jak nam pójdzie przejście Minecrafta w Endzie. Tylko i wyłącznie w Endzie.
Ty, patrz.
Gdzie jesteś?
A tam w ogóle, tam dalej jest, yy, przecież ten biom taki śnieżny, nie niby, znaczy te drzewa śnieżne, ale są normalnie wszystko z endu jest zrobione, co jest?
A no, no. Wszystko są, wszystko jest takie samo. Ty, ale to można wykopać.
No. Tak, ej właśnie, to z tego można drewno zrobić, no, no, no.
Czy to jest drewno? <laughs> To jest spaczony trzon.
Dobra, najsik, najsik.
Spaczony trzon się to nazywa.
Spaczone drewno, drewno.
Spaczony trzon?
Dobra, nie, zbieramy to, ale to, to czekaj, w takim razie skoro my mamy, to będzie chyba jako drewno.
No.
Można z tego zrobić kilof, nie?
No. No pewnie, to jest zwykłe drewno, tylko jest niebieskie.
Wydaje mi się, że tak.
No ale kozacko.
A, dobra, to kozak. W takim razie...
Crafting niebieski wyjdzie? Nie, no zwykły.
Nie rób tego, nie rób, nie rób ka- y, kilofa, tylko kamienny od razu.
A, no to mamy...
Możemy kamienny zrobić.
Dobra.
Ej, ale czekaj, w takim razie...
No tak, ja wiem.
Czy to będzie złoto? Nie, czekaj, co jest w endzie? Czy w endzie jest złoto? Nie, nie ma złota w endzie. Czy jest jakaś ruda?
Złoto?
Co jak nie będzie rud w ogóle? Żelaznych ani nic. Ej, to będzie straszne.
Nie no, jak to muszą być. Zrobię sobie sikierkę.
Weź tę połówkę. Weź tę połowę. Ja, ja sobie wziąłem połowę, ty też sobie weź połowę.
Ile tych, ile tego jest?
No i bierzemy skrzynkę i nara.
Weź crafting.
Tak, tak, tak już.
Pochodnie.
Pochodnie też się przydadzą, tak, tak, tak. I wiesz co, musimy?
Skrzynka nie, wątpię, ale wezmę. Ej, tu jest jakaś dziupla.
No, może się przydać. Ej, czekaj, co?
Ziup...
Skąd, skąd? Co?
Czemu to jest taka dziupla?
Ej. Co? Ej, dobra, to trzeba sprawdzić chyba zaraz.
A tu też jest dziupla? Nie. Tu?
A da się sprawdzić tego?
Jakie tu są dziury?
Bo tak... Ej, a co to jest? Patrz, da się to...
Ale stary, to jest jakiś... <laughs> Co to jest?
Blok brodawki. Dobra, ej, ja nie wiem, co to jest. Ej, ale to trzeba chyba sprawdzić. Patrz, ej, to jest chyba koper, to jest ten miedź, czy mosiądz, jak to się nazywa?
A, a to rudy normalnie, czyli będzie żelazo.
Nie wiem, pa, widzisz, widzisz? Możliwe tak, wydaje mi się, że tak, skoro to jest mosiądz, pa, jakie czarne, jak to wygląda, jakbyśmy byli w endzie, tylko że zamiast tego jest piękny tutaj ten kamyczek, o.
O, no, ale to nie bierz tego, to jest niepotrzebne.
Jak niepotrzebny, mosiądzowa, mosiądzowy zrobimy piorunochron.
To nic, to nic nie daje, to nic nie daje. To by nic nie dało i tak by nic nie dało, nic.
<laughs> Jakby nic nie dało, czekaj, co tu jest?
Dobra, skaczę. <gasps> Spawner!
Ej, halo. Ej, co? Czego? Szkieletów? Najsik, ej, weź, czekaj, walnij go też, o nie, ej, oni nas zabiją.
O kurde, rozwal to.
Ej, dobra. Czekaj, o nie, ała, ała.
Kurde.
Dobra, rozwaliliśmy, iść, iść, dobra, super, ej, zjem to, ej.
Dobra. Płyta muzyczna, znaczniki.
Palion, jemy to? Pa, ja to jem, walę to.
Czekaj, ja o, mam złote jabłko jako inny ten.
A, tak powie.
Tepło mnie, ale jest w porządku.
Dobra.
Dobra, najsik, let's go.
Ja kopię żelazo. Nie, co z żelaza sobie zrobimy?
Jest tu jakieś żelazo? Mm, zastanawiam się właśnie, czekaj, czekaj, co zrobić z żelaza?
A jak my przejdziemy do Netheru?
Ej, właśnie, no to jest dobry pomysł. Chyba nie przejdziemy.
<laughs>
<laughs> O nie, creeper! Creepa!
Creeper.
Creepa!
Ej, ale te tunele jakoś tak dziwnie wyglądają.
Creepa! Jakby nienaturalnie, nie?
A jakby ktoś... A jakby ktoś tu już był.
Jakby to co?
Zwykły, coś mi tu śmierdzi, ty tu już byłeś. Ej, a to jest portal!
Nie. To? Czekaj, co ty gadasz? Co ty gadasz?
Albo mam zwidę, poczekaj.
Gdzie ty? Nie, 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 coś jest nie tak.
Słyszałem dźwięk.
Coś jest nie tak, nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, ci, ci. Nie, słyszę lawę.
Uh, uh, uh.
Może mi się wydawało, ale patrz, tam jest jakiś taki tunel.
To ja, to ja. Ej, czekaj, co? Ej, dobra, to jest, to jest podejrzane, no to jest uber podejrzane, czekaj, co?
Widzisz? Tunel, tunelix. A, tu jest...
Czekaj.
Co tu robi? Mówiłem, że słyszę portal.
Ej, czekaj, o co chodzi? Ej, czemu to jest portal? Nie, palion, coś... Czekaj, uważaj, żebyś do lawy nie wpadł.
Ej, nie tepło mnie.
Żebyś do lawy nie wpadł, trzeba uważać.
No właśnie, to jest...
Czekaj, czekaj. Hyś. A mnie też nie tepło.
To by było problematyczne, nie?
I spawner tu jest, ej, co ty robisz?
Jak drugi spawn?
Weź to zniszcz szybko, zniszcz to. Ej, co jest?
Węgiel.
Ej, ten świat jest powalony.
Ej, dobra, robimy tak.
Nie dość...
Mm, crafting.
Masz piecyk?
Piecor.
Ty, ale nie mamy kamieni tego. Nie mamy węgla.
Mam trzy.
Aha, wow, szacun.
Dużo, nie?
Zrób więcej, zrób więcej tego, tych piecyków.
Mam więcej żelaza, poczekaj. Więcej żelaza, więcej żelaza, więcej.
Ja też mam więcej, no ja też mam, ja też mam, ja też mam.
Więcej, więcej, więcej żelaza, jeszcze więcej.
Dobra, ale co robimy właśnie, to jest ważne, co robimy z żelaza?
Eee, kilofy i sikierki do bicia.
Tak? No dobra, w sumie, jak mamy pokonać smoka.
Nie wejdziesz tu.
Czekaj, ja sprawdzę, ej, ale się boję. Ale sprawdzam, zobaczę, co, co robi w ogóle ten portal takiego. Bo to jest, to jest, nie, to jest podejrzane, to jest naprawdę. Czekaj, chodź, weźmiemy to żelazo, czy nie bierzemy?
Dobra. Ej, a jak będzie Nether wyglądał w tym świecie?
Bierzemy. Ej, właśnie, czekaj, czy Nether też będzie zmieniony?
Nie wiem.
Chyba tak, nawet nie wiem, musimy to sprawdzić.
Ej, drewno! A, mam drewno, dobra. Myk.
Drewno.
Robimy sobie kilof.
Do...
I zrobię sobie sikierkę.
Drewno.
Nic więcej nie robię, mam to gdzieś.
Drewno. Już nasz...
Nie robię nic więcej.
Drewno.
Ale wezmę może. Może się przyda. Może.
Jest jak jest, nie no. A czekaj, czemu tu nie opróżniłeś skrzynki, a tu nic nie ma w sumie.
Jakiejś skrzynki? Nie, no tam jest Syfix. Idziemy?
Zgniłe mięso, zgniłe mięso. No wiesz co, jeszcze żelazo nam się przepala, w sumie możemy iść, dobra.
Czy planujemy podróż? Walić to żelazo.
Tak, tak, dawaj, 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 chodź, uwaga, uwaga.
O, ciekawe jak to będzie wyglądać.
Uwaga, uwaga, jak będzie wyglądać Nether, trzy, dwa, jeden!
O, jak end!
Co jest?
<laughs> Ale fajnie.
Ja cię kręcę. Ale to jest, to jest, to jest jakiś... Ej, to jest, czekaj, co tu jest? Ej, czy to jest twierdza?
To jest właśnie...
Nie. To jest niemożliwe.
Nie no, to jest jakiś...
Ej, to jest twierdza!
Ej, to jest twierdza, serio.
Nie, to jest... To jest, pa, pa, widzisz, to są kraty w ogóle, to są...
<laughs> Jakiego mamy farta?
O, oj, uważaj, uważaj.
Dobra, jak tam wejść?
To są kraty, to są kraty jak z Endu, nie? Czy mi się wydaje, na tej twierdzy.
No.
Ja nie mogę. Dobra, chodź tam, idziemy, idziemy, idziemy.
Wiesz, to jest niebezpieczne. Nie jem tego przy lawie.
Musimy tam sprawdzić.
Przy lawie tego nie jem nawet.
<laughs> Ej, ale właśnie nie wiem, da się, da się wsadzić do lawy?
Nawet...
O, patrz, tu jest normalnie y, quartz, quartz.
Nawet o tym nie myślę.
A quartz.
Walić kwarca. Idziemy do góry.
Quartz, gold. Gold i quartz.
Gold? <laughs> Olać, olać kwarca i golda.
Dobra, ale patrz, zobacz, że... Czekaj, jakie są normalnie? To tu nie są płotki, tylko tu zawsze tak, płotki neterowe są.
Dobra, jesteśmy. Dzień dobry.
Dobra, siema, siemaneczko.
Góra.
Chodź, pozwie-, pozwiedzamy tutaj, czy jest coś ciekawego, bo to wygląda ciekawie dosyć.
Góra. Uuu, a może będą skrzynie?
A w tych skrzynkach fajne przedmioty.
No, trzeba sprawdzić. A, a kto wie, kto wie, palion, trzeba sprawdzać, trzeba sprawdzać po kolei.
Ale dużo, ale ładna się zrespiła, taka idealna.
Hmm? Fajniusia.
Taka ideolo.
I powiedziałbym, to jest, ej, co?
<gasps> Spawner i skrzynka. Co tu robi skrzynka?
Jak, jak to skrzynka? Ej, zaraz.
Aha!
O, ja cię kręcę, czekaj!
Zobacz ją!
Ja, ej, czekaj, bierz te przedmioty!
Stary! Jak zobaczysz tą skrzynkę, to się posikasz.
Ej, co jest? Ja cię kręcę, dobra, nie, nie, ja chyba, ja chyba nie wierzę w to, ja chyba nie widzę tego, czekaj, ała, zginę.
O kurde, prawie spadłem.
A ja, ja zginę se.
Jak zobaczysz tą skrzynkę, to ewidentnie to będzie...
Czekaj, ja właśnie widziałem, ja, ja chyba, ja chyba się przewidziałem, nie? Palion, czekaj, czekaj, czekaj.
I oczy tu masz, walić ten spawner!
Czekaj, co? Yy. Ej, nie, to jest przeklęte, ta skrzynka jest przeklęta, nie, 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 to nie jest normalny świat, to jest jakiś powalony świat.
Ja.
Dobra, bierzemy to, bierzemy to, dawaj, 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 dawaj.
Co jest grane?
Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Ała, ała, zginę.
Ty weź wszystkie oczy, ty weź wszystkie oczy.
Dobra, dobra, czekaj tylko, bo zginie mi się, ała, spaliłem się, no, ale spokojnie, już mam tutaj moc piękną, cyk, cyk, cyk.
No nie gadaj. Co to? Ja ci chemik wziąłem. Budki potrzebuję.
Wziął, no właśnie, wziąłeś mi połowę, połowę moich przedmiotów.
I koksy, już nie musimy jeść tych tepających cze czyś.
Daj mi jedzenie.
Co?
Daj mi, daj mi jedzenie, daj mi jedzenie, byczku.
Jedzenie? Jakie? Aha.
Nie, koksy, koksy mi daj, pół koksów mi daj, bo ja tutaj nie mam, o, dziękuję ci.
Pół koksów trzymaj, no.
Dobra, ej, szczerze, no to mamy tak naprawdę wszystko, co byśmy mogli.
Co? Idziemy, przecież ten, ten smok... O Boże, czy to będzie tak banalny smok.
To on padnie, on padnie raz, ale wiesz, co mnie ciekawi? Czyli czekaj, skoro tu jest zamienione z endem, to w takim razie w tym endzie też będzie zamieniony, nie? Na, na jakiś świat.
Dobra, wszystkie pi pig pigmeny będą mnie teraz bić. Bo zaatakowałem, mam to gdzieś, po prostu jesteśmy tak potężni.
Dawaj, dawaj na pigminy. Nie, ale dawaj, dawaj te pigminy, dawaj, dawaj, walka z pigminami.
Czemu na początku gry mamy wszystkie itemy?
Ja nie wiem, to nie powinno tak wyglądać, to jest szalone.
A nie biją mnie, zaatakowałem, halo.
No bo jesteś za mocny, pa.
O.
A, a czekaj, to nie są te, czekaj, czy one się nie zmieniły przypadkiem?
Mm.
Te takie normalne pigmeny?
Nie. Hmm?
Nie. Wiesz, wiesz, te, te jak się przejdzie do normalnego świata, to one się zmieniają.
Nie, nie, to... To są zwy, zwyczajne.
No właśnie nie wiem.
Najzwyczajniejsze.
Nie wiem, dobra, właśnie.
Dobra, musimy...
A biją mnie, mnie biją, mnie biją, mnie biją.
O kurde, ale żeś to zrobił. A mnie nie biją.
No mnie biją, ale nie mają ze mną żadnych szans, pa.
Ja mam chill.
Na dwa hity padają. Nara, nara, nara.
S, dobra, to co, idziemy do tego?
Tak, lecimy z bomby do endu.
<laughs> No nie, tak szybko. Dobra, najpierw widzowie to po prostu czekajcie, wyjdźmy z tego świata.
Tak, tak. Ej, czekaj, czekaj, co tu jest?
Wejdźmy sobie...
Ej, nie, zaraz, zaraz. Paweł, patrz na to, to jest normalnie ten biom z tymi drzewami.
Co? Jak on dziwnie wygląda.
<laughs> Jak on wygląda. No, tak jak w normalnym świecie mamy te, te drzewa, ale tutaj są tak zmienione. Na endzie.
Co, co to jest?
Patrz, ej, patrz co ja robię, pa, palion, palion, pa.
Nie, nie!
<laughs> Stać mnie.
Ale ty masz koksa.
No, zjadłem sobie wcześniej. Jest jak jest.
O kurde, uratowałem mnie to.
O ty, wow! Gdzie się, gdzie się tepło? Ej, to jest fajne, jakie to jest kozackie, wiesz, tak spadasz do lawy i to jest.
Hmm. Dobra. A, bo ty już jesteś w, przy tym.
No ja w sumie jestem przy portalu. No chyba, że chcę coś zwiedzić.
A co jak zrobię tak? Czekaj.
O, no, no, no. O! Za wcześnie, za wcześnie, czekaj, czekaj, trzeba tu zrobić.
Kurde. No.
Chodź, zrobimy coś takiego, no.
Ale to jest ciekawe, ja jestem, dobra, zobaczę, czy to...
Ja bym to zrobił. To jest mega fajne, to jest mega kozackie, tak wiesz.
Czy to jest w stanie mnie uchronić w takim razie?
Tylko musisz być... Tak, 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 no, no, czekaj, oj, źle, źle budujemy się, chyba musimy tutaj, w tym miejscu. O, teraz, teraz jest gites, pa, tutaj do lawy, do źródełka lawy, wskakuję.
Kurde, nie udało mi się. Dobra, spróbuj ty. Dawaj teraz, za, za wysoko już.
Dobra, do... Już jest za wysoko? Nie, nie, teraz okej, pa.
No, dawaj.
Dobra.
O!
O, działa! Ja cię kręcę, jakie mocne!
Działa, działa.
Jakie mocne.
Chodźcie tu, biję was. I wychodzimy z tego świata. Jeszcze ty?
Tak, tak, chodź tu, ta, ty też.
Jeszcze ty?
I jeszcze ty, jeszcze ty, jeszcze ten zielony jest taki jeden.
Dobra. Nie, nie, ten zielony zostaw. Ten... <laughs> Idziemy do Portalixu.
<laughs> No nie, no dobra, lecimy, oczywiście, że idziemy.
Do Portalixu. Ale dziwnie, to przecież cały świat to jest end, widzowie, dosłownie. Wszędzie, wszędzie jest end.
Wow.
Dobra, musimy stąd wyjść.
No, a potem będzie ten, potem nie będzie end, tylko potem będzie...
O Jezu, jak to się kopie.
O ja, szkoda, że nie było kilofa najlepszego.
Znaczy ja znajdę to miejsce. Widzowie, widzimy się bardziej, jak już znajdziemy portal do endu, bo to troszkę potrwa.
Dokładnie.
Yes, please! Yes, please, bzyku!
Hola, hola. Yes, please. Dobra, wchodzimy tutaj. Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda.
A, tylko tutaj nie wygląda to jak end, tylko no...
Ten świat będzie...
Hmm.
No właśnie, nie? Ale z- naprawdę zastanawiam się, jak będzie wyglądać ta ostatnia wymiar, ten wymiar endu.
A właśnie, to będzie, to będzie ultra ciekawe.
To będzie ciekawe.
Dobra.
Gotowy jesteś?
Pora!
Ja, ja, o ty, ja ci dam!
O! Dirt!
Co jest? Czemu to jest dirt? Coś jest nie tak, nie, coś się po, po, pogrzało. Dobra, chodź, kopiemy się.
Czy to są światy zamienione jakby? Ja nie rozumiem.
Nie, nie, to jest niemożliwe, czekaj, to ja w to nie wierzę.
Ja do, ja do teraz nie potrafię tego skumać, o co tu chodzi.
Weź chorus frutem, chorus frutem wyjdź, a nie, nie da się. Tym, tym...
O, jestem na zewnątrz.
Ja też, ja też chyba zaraz, o, dobra, jestem, jestem.
Ej, ja nie mogę, cobblestone!
Co jest, pokaż, pokaż. Ej, co, jak to wygląda, ej, jak to wygląda.
Ja cię kręcę. Ale dziwne.
Co jest nie tak? Patrz, z kobla są te wieże zrobione, co jest?
No widzę właśnie. <laughs> Aha. O kurde, coś tu można wejść?
Ja cię...
Co jest w środku? Nic.
Halo! Co się stało tutaj?
Ja pierdzielę. Dobra, rozwalamy to. Jak to, ale, ale klimacik jest, naprawdę.
Tak. No, no, taki nietypowy, bardzo nietypowe to jest.
Wiesz co mi, jakbym, jak mam wrażenie, jakbym był na starej wersji Minecrafta teraz. Nie wiem, czy mam takie wrażenie.
Tak?
No.
Mm, no, ja, ja taki, taki bardzo przyjemny jest ten Nether, nie?
Jakby na jakiejś starej wersji tak było. Dosłownie.
Taki, takie mam wrażenie, że taki bardzo przyjazny jest.
Tak, no. Kurde, gdzie to leci?
O, dobra, trafiłeś.
Kurde, strze... Nie, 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 jem koksa.
Jest, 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 spoko, masz dużo pewnie, nie? Dobra, ja rozwaliłem.
Dobra. Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. Teraz tu. A, o, tam rozwaliłeś już.
Tak, tak, tak. Nie, no, muszę...
Ale blisko było. Ty, to ile nam zostało jeszcze?
No właśnie jeden na pewno mój, dla ode mnie jeden i jeszcze nie wiem ile.
Co, tam jest rozwalone już, bo ja nie widzę.
<laughs> Ja na pewno tutaj gdzieś strzelam, jeszcze nie roz... O dobra, już rozwaliłem. Ej, chyba wszystko.
No nie wiem.
Nie, chyba wszystko jest.
Wszystko?
Zaraz zobaczymy, jak ten smok będzie się próbować, wiesz, le- leczyć, to będziemy widzieć.
Dobra, dobra. Ale mamy takie itemy, ten smok jest S, ale pięknie wygląda.
No, to jest koniec.
O nie, jest tam!
Ej, jest, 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 tu, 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 tu.
Kurde, bije mnie. Nie umiem tam trafić, to jest tak wysoko. Ja nie wiem, czy ja w ogóle będę widział, jak to się rozwala.
Ja też. No. Nie no, będzie. O, jest, jest, jest. Rozwaliłeś chyba, rozwaliłeś, rozwaliłeś.
Tak?
No, bo widziałem wybuch.
Ja właśnie nie widziałem.
Tak, jest wybuch.
A, smoczek!
Leczył się.
Uwaga, czy się będziesz leczył? Smoczku, nie lecz się.
Dobra, nie leczę się, nie leczę się, nie leczę się. Dobra, nice.
Czyli rozwaliliśmy wszystko.
Dobra, rozwalamy go. Rozwalamy go.
Myk.
Hyś.
On to rozwala!
O, pa, rozwala tego kobla.
Roz... Co jest?
No, no, niszczy te wieże wszystkie. To jest szalone.
Obsydianu nie rozwala.
Nie, nie, nie. Bo ja też, jak, o, jakie on uniki robi, on jest jakiś cięższy z tymi.
Kurde, nie mogę go trafić. Ale widzisz, teraz się dowiaduję, teraz zrobiliśmy lifehacka, bo yy, ten smok wszystko rozwala oprócz obsydiana i bedrocka.
No, no, no i chyba tego, ten Endstone'a też, tego, a właśnie, trawę, im, o, on może trawę rozwalać w sumie w takim razie.
No,
Nie? On będzie rozwalać chyba trawę.
no, teraz będzie rozwalał.
O nie, to chyba niedobrze.
Ale dostaję teraz na głowę. Dobra, będzie na środku teraz?
Dobra, ale ich szy-, tego szybuje chyba, nie?
Nie.
Nie, nie.
Ani razu na środku nie byłeś.
Jest, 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 teraz będzie szybować. Czy nie? Ała, ty mnie bijesz?
<laughs> Tak.
Ja cię dam.
Wepchałem cię do tego syfu od niego.
<laughs> No dobra, dobra, chodź, dawaj, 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 wal go, wal go, wal go, wal go!
Mieczem, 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 mieczem.
Ta.
Ała!
Tak, dostaję ciosy mieczem, tak, go ciosujemy.
Ale on jest... O kurde, uciekł już. Nie uciekniesz!
No ale dobra, ściosowaliśmy, nie, ściosowaliśmy go na tyle H P.
O Boże, ale to rozwala.
Jak rozwala wszystko.
Ale satysfakcjonujące. O, S.
Da, dobra, koniec!
S.
Woo! Dawaj, ty smoku jeden najgorszy, dawaj.
Ale nie jemy koksu.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
A nie wiem, czy to jest...
Nie, ale to czekaj, to chwila, chwila. A zaczekaj, a zobaczmy w ogóle, przejdźmy do tego endu, wiesz, do tego, tam gdzie jest elytrę można zdobyć. Tu, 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 tu.
A, i wiesz, Jezus, kiedy ja tam ostatnio byłem.
No, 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 no. Na Wojanowicach.
Dobra.
A kiedy?
No, nie, na Wojanowicach, nawet nie wiem, czy na Wojanowicach byłem w tym. Chyba byłem.
<laughs> Pokaż.
Nie, byłem, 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 ale to nie wiem, kiedy to było.
O, no. Dawaj, dawaj. <laughs> No, wchodzimy i potrzebujemy perły, żeby się tutaj tepnąć.
Dobra, góra, góra. Góra. O Jezu, mamy perłę? Nie mamy perły.
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Dobra, rozwal to na creativie. No my już teraz tylko chcemy zobaczyć, jak ten świat wygląda po prostu.
No.
Ja bym przeciął na spektatorze, no.
Uwaga, cyk. Cyk. Pięknie. Dzień dobry. Uuu, o, co?
Ale nie, nie spektator.
O nie! To jest, to jest normalny! Ale rip, rip, rip.
A, faktycznie. A myślałem, że będzie... Ale jest endowy, tak?
Ja myślałem, że...
Nie musieli zmieniać.
A, no właśnie, ja muszę się zmieniać. O ty, dobra, teraz patrz.
<laughs>
Game of Survival i bez koksu. O ty, ale nie, ja coś powiedziałem, czekaj, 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 ale bez koksu miało być, czekaj.
Ale koksa zjadłeś.
Zjedz jednego koksa. No dobra, no zjedz koksa, się bijemy, ale w tym samym czasie musimy zjeść.
Dobra.
Dobra, bierz trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
No dobra, ja cię kręcę, i tak się rozwalę.
<laughs> Jasne, jasne.
I tak się rozwalę. Ty masz więcej, ty masz więcej regeneracji, ale i tak się rozwalę. Dobra, chodź tu.
Jak więcej regeneracji?
No bo ty wcześniej zjadłeś jabłko i tę regenerację dostajesz.
No ty teraz zjadłeś przed chwilą. Ty zjadłeś przed chwilą.
Tak, tak, tak. Ale to nie ma znaczenia, ale ty zjadłeś wcześniej, a ta regeneracja za pięć sekund mi się już skończyła, ty jeszcze ją masz, dobra, chodź tu.
Nie mam jej.
Tak, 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 tak.
Nie mam.
O, jakie szybko ciosy się zadaje, nie? Strasznie, jak, jak ja to...
No. Chodź tu się walić.
I, i nie ma tego. O!
Ile masz życia?
Trzy serca. A ty?
Wygram, dobra. Ja już mam dużo.
No dobra, wywalaj stąd, dara, mam <laughs> teraz pół serca miałem.
<laughs> Mi zostało dwa i pół mi odjęło z tych normalnych.
Mi zostało pół, mi zostało pół, no nie ma szans.
<laughs> No dobra, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie.
A ty.
Duch Palion was żegna razem z Bzykiem. Trzymajcie się i pa pa.
Cześć, cześć.